Witam w normalnym filmie. Jedź pan po tę pszenicę, pokaż pan tę pszenicę. Po stojąko panie jedź. Ruszaj panie tym maszyną, jedź pan szybciej tym traktorem. Czego takie panie dziadu ruszysz wolniej? Rusznij pani tymi biegami, żeby panu koło się nie skręciło od wozu. Gdzie ma pan tu wóz? <laughs> Chyba przyczepę panie zapnij. Nie ma pan przyczepy. Co panu się header urwał? To jest pszenica, panie, wysiadnij z tej... Gdzie ty ten traktor jedziesz, kurde, tam w to zboże? Ty dziadu chciałeś wjechać w to pole. Zatrzymanie filmu. To jest pszenica, panie. Jedź pan po kuku, pod kuku. Witam serdecznie, to jest to jedno pole, tutaj moje kukurydzy, tam jest drugie, to w planie będzie kupione trzecie to pole. Zobaczymy, jakie to jest pole za chwilę. I będzie to pole do kupienia, tu będzie kukurydza w przyszłym roku na tym polu sione. Tu będą trzy pola kukurydzy. Dziękuję serdecznie w tym filmie, pozdrawiam Monikę Tokarską. Więcej się o to mnie nie pytaj w takie szczegóły. Teraz ci zapowiadam, tak nie będzie. Teraz ci zapowiadam.